Chcesz kupić sobie nową grę? Kupuj tanio i bezpiecznie na Enebie. Tysiące gier w najniższej cenie. Koniecznie zakupy korzystając z naszego linku Zająca, który przeniesie cię do świata najtańszych gier. Nie bądź amebą, kupuj na Enebie.
No słuchajcie, jak rzucę taką mapkę i to jeszcze w szturmie, no to kimże my jesteśmy? Kimże my jesteśmy? No kimże my jesteśmy? Żeby jeszcze jednego rozchodniaczka nie strzelić. Kurde, w typie się zrespiłem i się dotykamy. Ale ładnie to wygląda. Nie wiem, jak to jest na streamie, tu w ogóle łódkami. Fajnie było, jakbyśmy z tamtego brzegu płynęli. O! To było mocne. Ktoś w ogóle już padł na chorobę morską. Wojna szmato, lecimy! Ła. Wstawaj! Wstawaj. Pon pon shit! Lecimy! Ta ta ra ta. Mój! Ez. O kurde, granat. Medyk! Nie dam ci umrzeć, nie na mojej warcie. Ale exp za medyka leci. Pon pon shit! Medyk shit! Dopaminka! TikTokowość! Jej! A było skończyć z honorem? Kurde, w końcu. <laughs> Dobra, już tak nie będę. Ale tak się chyba najlepiej farmi medyka, znaczy XP. Nie, już jest za późno, za późna godzina, już mnie trochę głowa boli, skipnę to. Już był dzisiaj pomposhit. Poza tym Alien jest bez suba i nie zasługuje na pomposhita. Aha.
Co się dzisiaj dzieje? Ile? 5 zł. Ronin Master. Dziękuję bardzo serdecznie. Muszę ogarnąć, jak zrobić, żeby te powiadomienia było słychać na Song Requestach. Ale dziękuję, panie Ronin Masterze, za hojne, piękne 5 złociszy. Ale to jest rzeź. Żyj. On za trakiem jest. Żyjecie? Bo was nie podniosę teraz. Nasi tam go dojeżdżają, widzę. Kurde, patrzcie, jak jest zgrupowana akcja. Fajnie wyszło, nie? Ja podnosiłem naszych, kupowałem czas, a nasi od góry zeskoczyli na niego. I Okej, chłop mnie przez ciężarówkę zabił. Cheatery są wśród nas. O kurde, ale kampa. No i chciałbyś, Alienku, tu ze mną pod trakiem poleżeć? Że tu już wszyscy poszli. Kurde, no nasi za daleko poszli. Nejdzik. Ty, chyba jak fragujesz, zabijasz, to ci szybciej granat odnawia, tak mi się wydaje. Kiedyś tak było chyba. Albo mogę zmyślać. Jakoś tak szybko granat dostałem. Ale to z biodra bije. Nie powinno tak być. W ogóle ta M4 ma porąbaną szybkostrzelność. Ale podoba mi się ten patent, że jak walczysz długo, to ona ci się zakrwawia. Dobry spot znaleziony w czasie walki. Że mam... Ała, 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 ała. Kurde, nasi tu porespili i murek mi już poniszczyli. O, mam dwa nejdy. Tam na tam rzucamy. A, kurde, zablokowałem się o coś. Nie, mój murek! Ale ładne te wejście było. Dzięki temu nasi tu podeszli i już walczyłem bezpośrednio o punkt. Zająć go nie zajęliśmy. Aha, i cofnęli nas wszystkich. Kurde. Nie wiem, czy od tej strony nie lepiej wbijać, bo tutaj trzeba ich tak masą przepychać.
Ja, mordo. Próbuję wykorzystać. O kurde, ażeś poleciał. Chodź tu. Podniosłem go? Podniosłem. Nie, mój trak! Tam sobie żbiczek usiadł. Idziemy? Czy zamieszkamy pod tym ciężarówkiem? Nasi poszli, to też idziemy. O kurwa, o kurwa, ja widzę, co tu idzie. Nie. Kurde, nie. Byłem obity i źle z biodra strzeliłem. W ziemię poszło część. Spanikowałem. Ale decyzja o tym, żeby cofnąć, jak ich zobaczyłem kątem okiem, dobra była. Zatrzymali ich? Ty, no co się dzisiaj dzieje? Proszę zaprzestać. Ile? To tak się da? Kurwa, nic nie trafiłem! Więcej buffa, mniej paradyżu? Dobra. O, pistolecik pro, wszystkich uwaliłem. Panie Mati, dziękuję bardzo serdecznie za donajciora. Co się dzieje? Więcej buffa. Powiadasz. O, przejęliśmy? No i git. Będzie więcej buffa. Buff dla widza. Spróbujemy jeszcze ekipę zebrać, to w czwórki będziemy grać. Da, coś widziałem, że ma. Pyruś coś tam też wspominał. Ta, dziś jest premiera BFA 6. Premiera, normalnie kupujesz, grasz. Mówisz, że te drzwi da się otwierać? Nie da się. O kurwa. Ej, no nie mów, że on mnie na tej lince ubije. Dobra, dobili go, asysta. Kurde, te drzwi są bez klamek. Tu mogę wejść.
No dobra, no kiedyś musieliśmy zginąć przez Claymora. Na dachu jestem, punkcik przejmuję. Ciekawe, czy da się cały budynek zawalić. Dobra, alfa, a B gdzie jest? Tam jest B. A no tak, ty, dobra, to jest to, dobra, to już kojarzę. No snajper tam jest, się świeci. Przejęto, pysznie. Za dużą szybkostrzelność ma chyba tego. Fuck. Za dużą szybkostrzelność ma chyba ta M4, nie? Aż tak dziwnie się szczela. Ile kosztuje? Najtańsza wersja chyba 300, coś takiego? No tanio nie jest. No ale niby jest kampania, no i bardzo dobrze, o dziwo, działający tryb multiplayer w różnych trybach. Nie wiem, już 3 godziny siedzimy? 3,5. Czołg jest. O kurwa. Ale ładnie z biodra przywalił. A się zagapiłem na czat. Aha, co? A moi? Kurde, może jakbym patrzył na minimapę, to bym zobaczył. A, no właśnie, i plus jest taki, że możesz na Steamie grać, nie musisz mieć na EA. Ej, ale tamta flanka była fajna, jak chcę jeszcze raz tam przejść. Dobra, to jest blisko jego HQ. Dobra, nasi. Nie, kurwa, dobra. Wolisz poczekać? No ja też miałem poczekać, ale się skusiłem, nie wiem. I w sumie dobrą decyzję podjąłem. Ty, ale fajna pozycja. Znaczy już mnie ten snajper wyczaił i to git, że przeżyłem, ale śmieszne. Dzień pracy za grę.
Kurwa, nie to. Przyciski mi się jeszcze mylą. O kurwa. FIFA? No, słuchaj, ta FIFA to jest ewenement. I to już kiedyś graliśmy. Znaczy, graliśmy, Boże, kiedyś gadaliśmy o tym. No jak ktoś lubi FIFA, to spoko, no ja rozumiem, no lubi sobie pokopać tam na PlayStation, na padzie poklikać, ale no ja osobiście nie rozumiem, jak można co roku to kupować, to raz, a dwa, przepalać jakieś chore ilości pieniędzy na te paczki. To tego nie rozumiem. I to co roku to samo wychodzi. Ty, bo oni nas tu puszują. Jakoś w plecy dostajemy, od kogo? Co tu się dzieje? Poczekaj. Oni na punkcie są. Nie, no i patrz, shotguniarz! Patrz. Ja tylko raz w życiu kupiłem FIFA i w sumie graliśmy tylko te kluby drużynowe, że każdy gra swoją postacią. I to było fajne. Żadnej paczki nie otworzyłem, żadnego tego meczu rankingowego nie zagrałem. Graliśmy tylko TT. Dobra, przebiliśmy się. Zamknijmy drzwi. Czekajmy, aż nasi porespią. Nie wiem, czy u góry nie mamy typa. O kurwa, niedobrze. Mordo, ja muszę przeładować. O kurwa. O, on ma shotguna. Pa, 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 co będzie robił? No jestem tu przygwożdżony, chyba że oknem wyskoczę. Kurwa, szmatowa shotguńska! A było kończyć mecz temu! Znajdę cię na tej mapie. I ci wsadzę tego shotguna, że ci odbytem wyjdzie. O. Gdzie my jesteśmy? Gdzie on jest? Ja już mam prywatny mecz z nim. Jak tam się dostać? Kurwa, nie wiem, gdzie jestem. Tak, gramy for fun. <laughs> O, przejęliśmy ten punkt. No i jednak moje poświęcenie poszło na marne. A, bo tu jeszcze wyżej da się wejść.
To było tu my walczyliśmy. Jeszcze moja tarcza jest. I mój sprzęt. Dobra, robimy teraz tak. Mądrze, mądrze, proszę państwa. 100 ticketów. O kurde, za dużo ich tam biegnie, widzę to. Właśnie chciałem to samo zrobić, tylko w ich stronę. Gdzieś tam pobiegł, będzie coś czarował. Gdzie on pobiegł? A na górę wjechał. Tu gdzie... Pojazd? Czy ja mam odwrotnie słuchawki? Okej, 3,5 godziny grania w Battlefielda i okazało się, że mamy odwrotnie słuchawki. No tak też można. Ty, ja ich z tyłu zostawiłem. Tam są jakieś typy z tyłu. No nic. Dobra, i to jest ta uliczka tu. O, i tu na plecy im wejdziemy. I tu już nasi się zdesantowali. Idealny timing. I tu wchodzimy. O kurwa, pojazd wroga. Oj, no na punkcie ktoś musi go wybombić. Kurwa. W BF6 tarcza i łuk. Kurde, zakładam, że jakby mieli robić łuk, to pewnie za jakiś czas dodadzą, że trzeba go będzie odblokować, tak jak w czwórce się tam robiło, to schodziło do tych laboratoriów. Niesamowity quick. Niesamowity quick. Już niedługo w kinach. Dią. Musimy ogarnąć jakieś ściany, które można niszczyć tym młotem. Niszczyć! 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 I musimy kogoś w końcu ubić z tego. O kurwa, nie. O kurwa, o kurwa, o kurwa. A się odwaliło. No głupio wyszło, panowie. Nie, no dobra. Jednak tyle godzin grania trochę boli. Ty, a ci jakimś budynkiem idą. To tego przejścia to ja nie znałem.
O kurwa. Dobra, to jednak jest lata grania w Battlefielda. No szkoda, bo bym wszystkich naszych podniósł, ale przynajmniej tego typa ubiliśmy. <laughs> Dobra, bo fokus stracony, trzeba się skupić. A my znowu tracimy. Jak ja nie lubię holografów. Czemu ja... Aha, bo oni u góry są. Ale młyn. No, ale łuk to jakoś nie był problematyczny do zdobycia, ani nie był jakoś fajny. Jak już mówimy o takich rzeczach smaków, co się odblokowywało, to nie wiem, czy pamiętasz, jak się zdobywało ten taki specjalny... A, porażka. To jeszcze jeden zagramy, bo krótki był. Ten taki kamuflaż, nie? Co termowizja ci nie działała. To było fajne, bo trzeba na różnych mapach było różne miejsca odwiedzić, poszczytywać te kody morsem na dywane, rozszyfrować je. No, to było fajne. Rekordzik jakiś mamy, nice. Pa, pa, para. Jak kupowało się tą droższą wersję, mamy tą tańszą, to był jakiś boost do levelowania pewnie. Żeby więcej rzeczy odblokować. Turu, turu, tu, turu. Dobra, rozchodniaczek definitywny. Definitywny, ostateczny rozchodniaczek. To co, wracamy do M60? Czemu mnie zrespiło? Nie potwierdziłem nic. Chciałem zmienić na M60. Oj chuj. Szkoda, że bronimy. Aha, to niezły KM. No kurwa, Bradley nas bije.
Poprawę od bety. Kurde, to jest zupełnie inna gra. Beta, a to. Zupełnie inna gra. No jak wy widzicie już po samym gameplayu na streamie, że inaczej to wygląda, to jest... O kurde. Trzeba się odnaleźć na mapie. Bo tu widzę, że młyn będzie. Powolutku, na razie robimy za support medyczny. Utrzymujemy naszych przy życiu. No żałuję, że nie mamy M60. Jak zginiemy, to przypomnijcie, żebym zmienił. Kurde, no nie mogę wychylić. A, sektor utracony, co? Nie, no dobra, ktoś tym Bradleyem ogarnia, albo nie wiem. Nie, chociaż... Czy obrońcy zawsze wygrywają? No w sumie tak, ej, w sumie tak, zawsze obrońcy wygrywali. Może... O ty, odblokowaliśmy nowy KM. O kurde, to jest taki pół KM. Dobra, ale czy ja mogę w końcu modować M60? Dalej wszystko poblokowane, kichuj. Ale strzelam z tego. Sobie w budyneczek wejdziemy. Zaraz jakiś przytulimy apartamencik. O, i już patrz. Dobra, mordo. O kurwa, eta błąd. Podniosłem? Podniosłem. Przeżył? The best medic. O kurwa! Co ja robię? Życiówka. Patrz. Zatrzymałem, uratowałem, ustabilizowane. Za dużo ich. O kurwa. Najdzik. Cofamy. Coś trafiłem przez dym. Cofamy. Ciekawe schody. Kurde, oni są na plecach naszych. O kurwa. Bo to jest... Oni od tej strony powinni atakować, a atakują od tej, bo tu czołg wjeżdża. O właśnie. O kurwa. Chłop tym Bradleyem ogarnia. Wie, kiedy sobie robić support? Aha. A kiedy wjechać? Tak, ale masz rację. Cały czas obrońcy wygrywają, chociaż teraz oni mocno puszują, bo ten Bradley ogarnia. Chłop w Bradleyu dobrze jeździ. Kiedy robić zaporowy Ale młyn. Nie teraz. Aha. Subik, Mr. Dudek, 35 miesięcy. Dziękuję bardzo serdecznie. Dalej pluję na Warhamma? Przecież jest seria z Warhamma. I to jeszcze z modyfikacjami, krucjatowa. Bo tym zajonc nie plułby na najlepszy wyrób Total War podobny. Bardziej zaporówka, żeby nasi się poskładali. Czy muszę kogoś podnosić, bo coś mało naszych. Cofniemy. Żyj kolego. Przeładujemy sobie. I tutaj obczaimy ten budyneczek. Oho, są nasi. Dobra, tu nie ma jak. Strasznie dymio. O kurwa, serio chłop tam siedzi i go nie bije? Patrz, on tam stoi sobie i go nie widzi. O, dzięki mordo. <laughs> Tego B broniliśmy, tam? To wróćmy tu. Kurwa, sorry, tarczą go przygniotłem. O Nienawidzę takich ludzi. Medyk? Się nie wjeżdża na górę? Nie.
Apteczka tutaj.
To są schody, dobra. Trochę się zagubiłem. Nie no, nawet jakbyś chciał tutaj stać wychylać, to nie możesz, bo masz... Bo nic nie widzisz, bo jest tak jasno, jakieś słońce pada. Porażka jest nieunikniona? My ostatni sektor bronimy?
O kurde. Ale nas spuszowali, co jest? Na punkt, na punkt, na punkt! Na punkt! Nie! No dobra. Na zakończenie mamy pierwsze zwycięstwo szturmu. Kurde, ten rozchodniaczek taki krótki był. 7 minut. Ale nie, już dalej nie siedzimy. Za długo. Za długo, proszę państwa.